Zapraszam do oglądnięcia filmiku, w którym pokażę i objaśnię w kilku krokach, jak zrobić to danie. Bardzo łatwy i prosty, szybki przepis. Tak zwane danie jednopatelniowe. Dzień dobry, witam w mojej kuchni, w której przygotujemy sobie dzisiaj na obiad danie jednopatelniowe. Bardzo łatwy i szybki przepis. Tak naprawdę potrzebujemy tylko kilka składników. Całe danie wykonamy dosłownie na jednej patelni. Do mojego dania to będzie taki gulasz do mojego dania. Ja sobie akurat ugotuję ryż, można ziemniaki, kaszę, kto co tam lubi. Można bez tego dodatku, może być samo mięso, ale akurat w moim przypadku ja sobie to zrobię z ryżem. Krok pierwszy, pokroimy sobie 300 gram. Ja mam tutaj 300 gram mięsa odmierzonego z łopatki. Pokroimy sobie w taką nie za dużą, nie za małą kostkę. Dobrze, nasze mięsko pokrojone. Przejdziemy teraz na gazówkę i je usmażymy. Damy trochę oliwy, bo mięso miałem nie za bardzo tłuste, nie będzie miało się na czym smażyć. A myślę, że tyle powinno starczyć. Poczekamy, niech się chwilkę nagrzeje. Dobrze, to smażymy. W tym czasie, jak nam się tutaj smaży, ja sobie już przygotowałem garnek z wodą, ugotuję sobie ryż, bo mam ryż brązowy. On się bardzo długo gotuje, bo 35 minut. Zacznę go już sobie w międzyczasie gotować. Dobrze, mięsko nam się troszkę podsmażyło. Weźmiemy je teraz sobie przyprawimy. Solą, pieprzem. Nie za dużo soli. Troszkę pieprzu. Papryki słodkiej.
I ja tutaj mam taką przyprawę chyba z Prymatu, taki miks do mięsa. Też go sobie troszkę dam. O, dobra. Troszkę zmniejszę gaz. Niech nam się tutaj powoli smaży, a my przejdziemy na deskę do krojenia i pokroimy sobie cebulę i czosnek. Cebulę pokroimy w takie piórka, w pół piórka, czyli papryka. Cebula na pół, jeszcze raz na pół i ciachamy. Dobrze, cebula pokrojona, w odpowiednim momencie dodamy ją do naszej patelni, do naszego mięsa. Tak samo czosnek. Tak, leciutko posiekamy. Zaraz go będziemy dodawać. Dobrze. To nam już nie będzie potrzebne. O, mięsko nam się powoli już wypaca. Dołożymy sobie tego czosnku do tego mięsa w tym momencie. I myślę, że w tym momencie spokojnie możemy sobie dodać cebuli. Pomieszamy. Niech to się chwilę podsmaży i zaraz dodamy 150 ml w moim przypadku wody. Fajnie by było mieć jakiś rosół, bulion. Nie chcę wody z kostką rosołową rozpuszczać jakoś, nie używam kostki rosołowej, a rosołu też nie mam. Dodam zwykłej czystej wody, 150 ml. I to wszystko razem podusimy. O, tutaj woda już mi się na ryż zaczyna gotować. Zaraz sobie wstawię ryż. 35 minut będzie się ryż gotował i to danie z tym mięsem, z cebulą też za 35 minut to już na pewno będę miał. O, dobra, czekamy. Dobra, jeszcze minutkę i dodam mojej wody.
Spróbujmy mięso, czy już powoli się nie dosmażyło, czy jeszcze... Nie, no jeszcze surowe, widzę, że surowe, ale spróbujemy. O, nie tak źle. Dobrze, myślę, że nadszedł czas dodać naszej wody, mojej wody, bo patelnię mam już suchą. Zaraz mi się to będzie palić. Dodamy 150 ml, jak ktoś ma, to rosołu. O, super. Przykryjemy to zaraz pokrywką. Niech to się spokojnie powoli dusi, a my w tym czasie pokroimy sobie paprykę. Dobra, kroimy tą paprykę. Ją też w taką grubą, grubą, grubą kostkę pokroję. Dobrze, nasza papryka pokrojona. Też w odpowiednim momencie ją sobie dodamy do naszego dania. Myślę, że dosłownie za parę minut. Zobaczmy, jak wygląda nasz gulasz, sos. Nie wiem, jak to nazwać. O, i super. Dodamy naszej papryki. Niech to się już tutaj razem wszystko dusi. Posypiemy sobie to jeszcze ziołami prowansalskimi. Zawsze ładnie będzie pachnieć. Bardzo fajna przyprawa, taka aromatyczna. I damy jeszcze papryki słodkiej. Pomieszamy, przykryjemy dosłownie na minutkę i dodamy ostatniego składnika, mianowicie ser feta. Jeszcze idzie cały ser feta, 200 gram tego sera. Zaraz jeszcze tutaj dodamy. Nie wiem, czy nie doleję jeszcze tutaj troszkę wody, bo jakoś mi się wciągnęła ta woda. Ale to nic, zobaczymy. Dobra. O, wytrąciło się jednak trochę wody jeszcze. O, i super. Ryż mi dopiero się gotuje 10 minut. Mogłem go trochę wcześniej wstawić, ale to nic, poczekamy na ryż. Dobra, mięsko nam się tutaj podusiło. Dodamy tego sera w tym momencie. 200 gram sera.
On nam się zaraz tutaj ładnie powinien rozpuścić. No, zaczyna to ładnie wyglądać, nie? Szkoda, że nie było żółtej papryki. Mogłem kupić jedną czerwoną, jedną żółtą. Znaczy, taki miałem plan, ale akurat w sklepie nie było żółtej. W ogóle jest ciężko z żółtą papryką. Albo ja tak w moim sklepie nigdy nie ma żółtej papryki. Dobrze, przykryjemy to na 2 minuty. Niech ten ser się troszkę rozpuści. Pomieszamy to. I mi się wydaje, że tutaj to już będzie gotowe. Poczekamy na ryż i będzie danie skończone. Obiadzik w 30 minut zrobiony. O, ładnie zaczyna to wyglądać. Ser się rozpuścił. Dobrze, że wody nie dolewałem, te 150 spokojnie wystarczyło. O, i teraz tylko poczekamy, aż to się niech ładnie zagęści. I z ryżem sobie zjemy. Soli też z początku dużo nie dawałem, bo wiedziałem, że będę dodawał ser feta, a ser feta zawsze jest słony, więc z tą solą zawsze trzeba uważać. Można by było jeszcze śmietany w sumie 30 dodać. Mam w lodówce. By też fajnie zagęściło, ale już nie będę kalorii sobie dodawał. Wystarczy to, co jest. O, przykryję to i poczekamy na ryż. O, fajnie to wygląda. Dobra, ja już mojego dania nie będę dusił, już zostawię je tak już bez przykrycia. Niech troszkę wody odparuje, niech mi się to troszeczkę zagęści, bo mam wrażenie, że to troszkę za rzadkie jest. Zostawię to dosłownie na malutkim ogniu, niech mi się trochę zredukuje. Dobra, wiecie co? Ja już przestaję tutaj to dusić. Już mi się podoba ten sosik, taką gęstość chcę mieć. Poczekam tylko na ryż i będę sobie nakładał. Ryż będzie za 12 minut.
Dobrze, właśnie ryż mi się zdążył ugotować, ugotował mi się. I sobie teraz nałożymy. Ja sobie daję całą saszetkę ryżu. Dobrze. No i damy sobie tego naszego sosu na ten ryż. Takie proste naprawdę danie, szybkie do zrobienia. O, coś takiego. Zapraszam do zrobienia sobie tego dania samemu w swojej kuchni. Smacznego!